Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka w odcinku, w którym ocenimy wszystkie nasze halloweenowe ozdoby ze sklepu Konji. Słuchajcie, są tego trzy pudełka, ale nie będzie to takie zwykłe ocenianie, że wiecie, wyciągamy i oceniamy. My będziemy musieli im dać różne kategorie. Od 10, czyli najlepszych, do jedynki, czyli najgorszych. No i tu jest problem, bo jak ja sobie tak myślałam, komu ja bym miała albo czemu dać jedynkę, to ja naprawdę nie wiem, ale to jest warunek obowiązkowy, żeby pogrupować to na właśnie jedynki, dwójki, trójki, czwórki, piątki, szóstki, siódemki i tak dalej. I słuchajcie, w każdej kategorii musi się znaleźć minimum jedna rzecz, czyli jakaś na tą jedynkę musi polecieć, jakaś na tą dwójkę musi polecieć. Pomogą mi w tym oczywiście członkowie mojej rodziny, Stasiu, Oliwka, może też Dawid się dołączy. No i ja tutaj myślę, że no Joleczka to jest na 10 i w ogóle najwięcej tych rzeczy będzie dziesiątkowych, chyba że Dawid w trakcie, znając jego, to on mi znowu może dać jakieś utrudnienie, słuchajcie, ale liczę również na was, żebyście wy pomogli mi oceniać i jakoś ładnie to poukładać w tych grupach 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tak dalej. Ogólnie mi się wszystkie te rzeczy bardzo podobają. Będziemy robić upiorne urodziny Dawida w stylu Halloween. Goście mają się przebrać, tutaj cały pokój, jakby salon i kuchnia będą zmienione, będzie pełno pajęczyn, wiesz, takich wiecie, no po prostu będzie upiornie. Tak jak w tamtym roku ciocia Jadzia nas przestraszyła i zrobiła nam tutaj w naszym domu nawiedzony dom, więc zapraszam do oglądania, oceniajcie razem z nami i jeżeli jeszcze nie macie ozdób na Halloween, a planujecie jakąś halloweenową imprezę, to koniecznie zajrzyjcie do sklepu Konji, bo serio, tam są dekoracje na każdą imprezę, na każdą okazję i są mega, mega, mega fajne. Jeśli ten odcinek się Wam spodoba, to oczywiście zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. No i dajcie znać, jaka rzecz z tych wszystkich, które dzisiaj zobaczycie, jest Waszą jedenastką. Ja wiem, że nie ma takiej kategorii, ale taka jedna, jedna, taka wiecie, jedenastka, top of the top, najlepsza z rzeczy, które po prostu pokażemy. Okej, więc tak. Ja mam tutaj jedno pudło, które wyciągam. Proszę bardzo. To jest pudło numer 1. Ojeju, jest bardzo ciężkie, ale jest jeszcze pudło numer 2 i numer 3. Zrobimy sobie to chyba wszystko na podłodze, słuchajcie. Tu jest właśnie pudło numer 2, o pyk. I uwaga, pudło numer 3 i pyk, o proszę bardzo. No i zaczynamy. Ja ogólnie teraz to mam wszystko pomieszane, czyli jakby i te nowe z tymi starymi i wszystko, bo to wszystko będzie wyciągnięte na tych urodzinach Dawida, więc zaczynajmy sobie ocenianie. Ja wołam Oliwkę, no i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Oj, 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 ja chciałam jedną rzecz, a wyciągnęły się dwie. Słuchajcie, Joleczka to jest kumpelka cioci Jadzi.
No i Joleczka, no to jest na 10. Zdecydowanie, no ja nie mogę jej dać mniej niż 10. Joleczka to jest ogromna, wisząca, straszna taka czarownica zzieleniała i naprawdę jest ogromna, bo ten jej strój cały wisi, słuchajcie, do podłogi i ona jest równa ze mną. Miała 1,64 m i Joleczka, nie wiem ile ona tam ma wzrostu, ale Joleczka jest creepy, ma takie straszne łapiska i wszystko. No i ogólnie to jest całkiem sympatyczna babeczka i Joleczka, ty na pewno pójdziesz na 10, nie ma innej opcji. I doszła do mnie Oliwka i Oliwka stwierdziła, że Joleczka jest słaba i lepszy od Joleczki jest.
Cześć. Dziewiątka Joleczka, a lepszy
I właśnie imię mu mieliśmy nadać i ja mówię, może Andrzej i ktoś napisał Maciuś.
Maciuś!
I słuchajcie, ten Maciuś chyba zostanie, bo my się tak śmialiśmy. O, przepraszam, z tego Maciusia.
Stasiek mówi na muchę Maciuś.
Maciuś, dobrze, więc pokazujemy wam Maciusia i Maciuś też pójdzie do tej kategorii 10 na 10. Uwaga, bo Maciuś też jest sporawy i Maciuś jest fioletowy trochę.
Gdzie mu to się robiło?
Poczekajcie, Maciuś też jest bardzo duży. Maciuś jest interaktywny, więc no może Oliwka faktycznie masz rację, że Joleczka na dziewiątkę cię muszę dać, bo to jest niesprawiedliwe. Mamy oceniać szczerze. Jak ty myślisz?
Gdzie mu to się robi? A!
Maciusiowi się tu wkłada pod spodem, tu. No właśnie. To jest nasz Maciuś. Maciuś tam jest troszeczkę niezadowolony i wkurzony, słuchajcie, ale Maciuś, ty masz 10 na 10, więc się nie wkurzaj. Dobra, weź już od Maciusiuj go. Nie da się odmaciusiować go? Teraz będziesz tak piał cały czas? Ej, Maciek! Dobra, więc słuchajcie, Joleczka spada na punkt 9, tak? Bo jesteśmy sprawiedliwe, a Maciuś ogromny, on też jest bardzo duży, on jest chyba jeszcze wyższy od Joleczki jakby tak z długości.
On jest od ciebie wyszły.
No ja wiem, bo właśnie tam jeszcze na ziemi leży, a tu mnie przewyższa, więc Maciuś, jesteś 10 na 10. I teraz pytanie, czy jakaś dekoracja przebije Maciusia? Żebyśmy się nie pomyliły z Oliwką i ze Stasiem, bo Stasiu już też tutaj zaraz do nas dołączy, to wyjmiemy sobie kartki, przetniemy je na pół i zrobimy numerki po prostu. 1, 2, 3, 4 i tak dalej, no bo w każdej kategorii ma się znaleźć jedna rzecz. Okej, na fioletowo mam nadzieję, że... Ej, to w ogóle nie widać, Oliwka, miałaś dać czarnego. Choć będziesz rozkładała. Jedynkę daj na komodzie pod telewizorem i tam będą musiały być rzeczy, które oceniamy na 1.
Widać!
I dwójkę też tam daj na komodę pod telewizor, poczekaj, masz, bo myślę, że tych rzeczy będzie jakby najmniej.
A na...
Trójkę daj tam może na indukcję? Nie wiem, tam po prostu na kuchnię daj tą trójkę. Czwórkę Piątkę i szóstkę daj na stół. Czwórka, proszę. Piątka. Dobra, zaraz wam pokażemy, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, to tutaj jest nasza dziewiątka i dziesiątka, ale zobaczcie, co tutaj się wyprawia. Teraz tu na łóżku mamy zrobione właśnie 8, 9 i 10, więc Maciuś tu, Joleczka tu, dzieciaki możecie ich przenosić. A ja zabieram te rzeczy i zaraz będziemy kolejne oceniać.
Okej. No to tak.
Maciuś na dziesiątkę, Stasiu. O, tutaj. A Joleczka na dziesiątkę.
Dziewiątkę.
Na dziewiątkę, tak, tak.
Chyba że można dwa.
Nie no, Maciuś jest interaktywny, on jest taki najbardziej przerażający.
No ale to może można kilka razy na jedną imprezę.
No to dawaj Joleczkę, bo ona się obrazi na nas jeszcze. Joleczka idzie z Maciusiem na dziesiątkę.
Zakochana para.
<laughs> Wyciągam kolejną rzecz do oceny z pudełka. No i teraz w ocenie będą mi pomagali Oliwka i Stasiu. Uwaga! Nagrobek. Wiem, że mamy jeszcze podobny z tamtego roku, ale według mnie on ogólnie jest fajny. Ja bym wszystko dała na 10, ale no przecież Joleczka i Maciuś...
7. 1, 7, 0, 1,
0? Słuchajcie, Joleczka i Maciuś są lepsi niż ten nagrobek, no wiadomo, tak? A ja bym to dała uczciwie na szóstkę. To jest fajna dekoracja.
7,
7? Dobrze, przekazuję, słuchajcie, moim pomocnikom.
7,
Siódemka jest tu, na pufie.
siódemka na połowie.
My mamy cały dom teraz w jakichś ocenach zrobiony. Worek z mini czaszkami. I one są fajne, jak na przykład rozrzucić je na stół.
3, 1, 3, 1, 2, to 2, 1.
3, 1, 3, 1. Na środek. Na dwójkę.
Ale to jest tak to na...
Moja zdecydowanie ulubiona rzecz z tamtego roku, czyli ta ogromna czacha z takim jeszcze tym. No i ja wam pokażę, jak to można... O, zakładacie tak.
I ja to jeszcze zakładam, że tak i tak.
I tak, o, dokładnie, i tak wiecie, o co chodzi.
I jakoś tak.
Zostawcie łapki w górę, pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne. I komentarze, i subskrypcje.
To na dziesiątkę.
I właśnie ja się zastanawiam, bo słuchajcie, to jest zdecydowanie z tej kategorii takiej wow, ale czy na dziesiątkę?
Na dziesiątkę. Na dziesiątkę.
Może dajmy to na dziewiątkę, Oliwia.
Nie, dziesiątkę.
Nie, bo to jest tylko, zobacz, to jest czacha tylko, a Joleczka z Maciusiem są więksi.
A to jest ja. A to będzie ja.
Wycieraczka Happy Halloween. No i ogólnie spoko, to jest wycieraczka, po prostu wycieraczka, ale można ją by dać tutaj spokojnie na te niższe oceny.
Szóstkę.
Na szóstkę? Ja bym ją na piątkę dała.
Szóstkę. Szóstkę, bo jest fajna.
No dobra, no to jeżeli Oliwka zdecydowała, ciekawe co my damy na 1, 2, 3, ja nie wiem, a na 3 już było coś, tak? Na 2, te czaszki, dobra, czyli jakoś dajemy radę. Pajęczyny z pająkami, białe. No i to jest obowiązkowy po prostu element wystroju każdej halloweenowej imprezy, albo nie wiem, halloweenowych właśnie ozdób w domu. No pajęczyny z tymi pająkami plastikowymi zawsze muszą być. I ja bym sobie tutaj je tak spokojnie dała na szóstkę. Zgadzasz się ze mną? Pająki i pajęczyny zawsze muszą być, więc na szóstkę. Razem.
Szóstka, nie, nie, nie. Taka czwórka.
No to nie, to ja bym dała wycieraczkę dużo niżej, a pająki z pajęczynami muszą być.
Nie, czwórka.
A w życiu się nie zgodzę na to.
No to już ta piątka, ale to nie zasługuje na...
Ja uważam, że wycieraczka jest mniej ważna niż pajęczyny.
Nie! Bo to tylko przeszkadza.
Pajęczyny muszą być.
To tylko przeszkadza.
Jak przeszkadza, przecież to robi największy efekt.
No nie.
A ja mam jeszcze fioletowe. Teraz słuchajcie, czarno-fioletowy, jakby obrus na stół, ale to nie jest obrus, tylko to jest taki poszarpany materiał, żeby było strasznie. Żeby właśnie tak to wyglądało. I dla mnie to też jest dobre.
To w ogóle nie jest straszne, więc ja to daję taką trójkę. Albo czwórkę.
Poczekajcie, 1, 2, a gdzie jest trójka? Gdzie jest?
Tak?
A, trójka jest na indukcji, dobra. Okej, mogę się zgodzić, że jakby na trójkę dajmy to.
Czwórka. No bo to jest w ogóle nie straszne.
Dobrze, dajmy to na trójkę, zobaczymy, jak będzie dalej. Najwyżej finalnie będziemy wszystko przekładać. Wiem, że do Maciusia i Joleczki to temu jest daleko, ale ja to uwielbiam, bo to jest upiorny stojak na jedzenie na stół. Patrzcie wy tylko, tutaj takie łapska wystają i tu możecie powiesić właśnie donaty, na dole jakieś babeczki albo przekąski i to jest naprawdę mega. Na jaki ty to numer kładziesz, przepraszam cię bardzo, a w życiu! Na szóstkę to położyła. Ja to normalnie daję na przynajmniej 8 albo 7.
7.
No dobra, no to dawaj, do nagrobka to idzie, ale to jest naprawdę mega super rzecz. Pajęczyny, ale fioletowe. I co, Oliwka? To no to razem z białymi.
Tu. Tak.
Dobra, no to pajęczyny poleciały na piątkę. Kolejne rzeczy, słuchajcie, to foremki do lodu i ja to też bym wysoko oceniała, bo to jest fajne, że na szóstkę to są foremki, dobra, foremki czachowe i foremki kostkowe do napojów na halloweenową imprezę.
No ja to daję wycieraczkę. Albo nie, na siódemkę, bo ja lubię.
Dobra, to teraz tak powiem wam, że nie mamy nic na jedynce, na czwórce, na ósemce i na dziewiątce.
Teraz ja. Teraz ja.
Duchów mamy bardzo dużo w ogóle. To są takie duchy, gdzie wygina się te, o, ramiona i one są właśnie taką wiszącą dekoracją.
Jeszcze jeden duszek. Jeszcze jeden.
I one są też mega fajne. I jeżeli chodzi właśnie o dekorowanie imprezy, to one fajnie zapełnią tą przestrzeń i wszystko i będą tak takie straszaki, nie?
No to jest fajne, to daję tu na siódemkę, nie dziewiątkę.
Na ósemkę? Na ósemkę. Na dziewiątkę?
Tak, bo są super.
A ja bym dała je niżej trochę na ósemkę.
No nie, bo można im tu wyginać i są fajne.
To ja nie wiem, to po prostu chyba każdy by musiał stworzyć swój ranking, słuchajcie. Ale dobra, dajcie znać, co o tym sądzicie. Kolejna rzecz i ja tu będę się kłóciła, bo to idzie bardzo wysoko. Słuchajcie, to jest łapa szkieletowa i tutaj są takie jakby kieliszki, kubeczki. I ja wiem, że to może być różne zastosowanie na to, ale ja na tych upiornych urodzinach Dawida chcę tutaj wsypać pomieszane fasolki jelly, belly, beans, wiecie, o co chodzi, i żeby goście losowali na zmianę jakoś w kolejkach na Oliwia na ósemkę, dawaj mi to, na ósemkę, no.
Też
Dobra, jest git, ale to niżej połóż. I właśnie w tych kubeczkach będą wsypane te fasolki i goście będą musieli...
Ja jem z pastą tylko.
Ogólnie będziemy się śmiali z tego, że ktoś trafił dobre albo niedobre.
Tylko ze pastą.
Pasta to jest niedobra, dobra jest właśnie, to jest oszukaństwo.
No dlatego tylko pastę jem.
Pasta jest właśnie najlepsza w tych niedobrych. Bobeczki na jedzenie. I te bobeczki, słuchajcie, to się nazywają pikery. Na mafinki, na przystawki i ogólnie ja je bardzo lubię. I ja na każdych imprezach, jak robię jakieś jedzonko, to bardzo lubię wbijać w te przystawki takie różne dodatki, ale myślę, że z wszystkich tutaj tych halloweenowych dekoracji, to to możemy dać na 1.
Nie, dlatego, że ja zawsze po imprezie jeszcze rwę ten kleik i się nim bawię.
Okej.
Więc ja to daję na 10.
Nie! No, daj mi to, proszę cię.
No to na to. Bo ja lubię ten film.
Nie, będzie kłótnia. Oliwia, to idzie albo na 1, albo na 2, bo chociaż jest mega fajne, to w porównaniu z tym, co już tu pokazywałam, jest dużo słabsze.
To 4.
Bądźmy... No patrzcie, no a co ja na jedynkę dam? Kolejne do oceny. I to robimy jako zestaw. Talerzyki pajęczynowe, serwetki nietoperzowe i tutaj mamy też kubeczki takie pajęczynowe. I to jest jakby wszystko na urodziny Dawida. I ja tutaj szczerze mogę dać temu numer 6 lub 7, bo to jest bardzo ładne. 6 czy 7, Oliwka?
6.
Dobra, czyli idzie do wycieraczki. I zaraz wam w ogóle pokażemy, jak to się wszystko rozłożyło. Dobra, lecimy dalej. Teraz wyciągam stroje Wednesday.
Jedynka.
Gdzie jedynka?
No bo swędzą włosy.
One są rewelacyjne! Ja to może źle miałaś założone.
Włosy swędzą.
Tutaj są włosy, jest cała sukienka, jeszcze pisze na niej Wednesday.
No to mogę to dać na szóstkę.
W życiu. To jest na ósemkę.
Ósemkę.
Ta sukienka jest po prostu rewelacja. My mamy takie matchy-matchy z Oliwką, wiecie, Wednesdayki i jest naprawdę, naprawdę super.
Nie widać mnie.
Tutaj jest upiorny strój Stasia.
Dziesiątka.
Nie no, na 10. To jest mniej niż Maciuś i Joleczka.
Dziesiątka! Dziesiątka!
To jest mega fajne, ale mniej niż Maciuś i Joleczka.
To dziewiątka.
To mniejsze, to bardziej od Wednesday?
Tak.
Dobra, niech będzie. W ogóle słuchajcie, na tym Konji możecie znaleźć nawet strój SpongeBoba albo coś takiego, takie śmieszne, bo wiecie, Halloween, ogólnie my nie obchodzimy tego Halloween tak, jak robią to za granicą.
SpongeBoba?
Nie kultujemy tego wszystkiego.
To jest strój mamy. Ja go daję na dziesiątkę.
To jest mega! Dobra, zgodzę się, ja to przymierzam i wygląda to tak super, to jest taka mroczna wróżka. I wracając do tego, czy Oli, nie biegaj mi, bo mi aparat trzęsie. Czy obchodzimy, czy nie obchodzimy, ale bardzo lubimy ten straszny klimacik, te straszne dekoracje i w sumie takie dekoracje można sobie zrobić, nie wiem, w maju, w sierpniu, kiedy tam chcecie. Po prostu akurat ta jesień tutaj tak przypadła na to, więc jakby coś, my nie Kultywujemy, nie łazimy z cukierkami, że wiecie, albo dajesz cukierka, albo robimy ci coś złego, nie. My bardzo skupiamy się fajnie, właśnie bawimy się z tymi dekoracjami, że możemy się jakby tak nastraszykować trochę, jeżeli o to chodzi. Wiecie, o co mi chodzi. Do stroju Staśka jest dołączony jeszcze taki sierp, jakby dżu, więc okej. No i teraz, słuchajcie, pajęczynka. Piękna pajęczynka na stoliczek. Ile byście jej dali punktów od 1 do 10?
Ja takie...
Ona też będzie z tych słabszych jakby.
Tam gdzie pajęczyna.
Gdzie pajęczyna? No dobra, czyli ile? Ile to jest?
Albo nie, trójka.
Niżej na trójkę? Dobra, ja jestem ciekawa, co pójdzie na jedynkę. Ja się z Oliwką nie dogadam, słuchajcie, bo ona teraz pajęczynę jednak położyła na jedynkę, a ja na przykład uważam, że te pikery, wiecie, te wpinki do tych do babeczek i jedzenia, to one są na jedynkę, a pajęczyna jest fajniejsza. Teraz przechodzimy do dekoracji, które one są, słuchajcie, takie wow. To są obrazy, które zmieniają twarze. O, i teraz może to widać na tym, widzicie, co się dzieje z tą kobitką?
Ja się tego boję tu na jedynkę. Na jedynkę, bo ja się boję.
Nie, no właśnie, nie na jedynkę.
Ale ja się właśnie boję tego.
Mamy tych obrazów 4 z różnymi postaciami i śmiało na ósemkę lub siódemkę trzeba to zdecydowanie dać. Pająk Pajosław. Ja się pająków boję.
Dziesiątka.
<laughs> Nie, na 10 on jest nadal o level niżej jakby od Maciusia i od Joleczki, ale jest duży.
Dziewiątka.
I co?
To jest.
Na tu?
Ale jak się nazywa? On się nazywa
Pająk Pajosław, słuchajcie.
Czarnuch.
Mamy tutaj jeszcze o takie mniejsze wersje, ale to tego już nie będziemy oceniać, bo jakby pająk Pajosław jest na dziewiątce, czyli wysoko.
Ten Jajosław.
Nietoperek. To jest też dekoracja taka wisząca, którą możecie sobie powiesić, nie wiem, w oknie, nad stołem, jak tam chcecie. W sumie, o, on teraz się ładnie ułożył, trochę jak latawiec wygląda, taki nietoperkowy. No i dla nietoperka na moje 7. On jest bardzo fajny. Zobaczcie, jeszcze więcej tych steropianowych rzeczy, czyli nagrobek. I tutaj jest jeszcze taka tabliczka. I ta tabliczka, nie wiem czy ma jeszcze, o! Ona wydaje takie dźwięki cichutkie i świecą mu się oczy, ale że teraz mamy jasno, no to będzie ciężko jakby to pokazać, więc to ląduje na miejsce 7 razem z tamtym nagrobkiem i no bo to jest podobne w sumie do siebie i myślę, że 7 to jest uczciwa ocena dla tych rzeczy. Szczurołap na przystawki, w sensie to jest mała rzecz, ale to jest fajna rzecz, więc ja nawet bym dała na zdrowie, prawda, na ósemkę.
To szczura daje na szóstkę.
Na ósemkę! Na szóstkę?
No, ósemkę.
Na ósemkę!
Teraz moja kolej.
To naprawdę śmiało można dać na ósemkę, bo to jest mega fajne. Dla Stasia do oceny czaszunia. Na jakie miejsce ty byś dał tą czaszunię? Chodź, pogadamy. Dawaj tutaj, pokaż się. Nie chcesz się pokazać, proszę. Czaszunia idzie na miejsce które? Od 1 do 10. Wiecie, Stasiek może mieć taką... Stasiek to dał na dwójkę, ale myślę, że Stasiu ma jeszcze taką... Nie ma jeszcze tej orientacji w cyferkach, wiecie?
A może na dziesiątkę tam, gdzie jak?
Na dwójkę?
Oliwka, dla ciebie ocena foremek na galaretki w kształcie mózgu.
10 na 10, uwielbiam ja.
Nie, nie ma opcji. To na szóstkę się zgadzam.
Szóstka! Bo ja uwielbiam galaretę.
Do Maciusia i do Joleczki, słuchajcie, jest to bardzo fajna rzecz z tymi galaretkami, ale no Maciuś i Joleczka i Jan, tak.
I Jana! I twoje strój.
I ogólnie zobaczcie, ile już tego jest ocenione, a tutaj w pudełku jeszcze, tutaj w pudełku jeszcze, a tu ile jeszcze rzeczy leży. Zobaczcie, tutaj już na stole, o 6, 5, 4, tam jest trójeczka i tutaj poszły te obrusy. Tutaj mamy, słuchajcie, jedynkę, no ale to jest nie, no to jest nie fair na jedynkę, bo to jest fajniejsze dużo. No ale Stasiek tak zdecydował. I tutaj mamy dwójkę, dla mnie to też jest nie fair. Z oceną pomoże mi teraz Dawid, dla którego w ogóle tą mega halloweenową imprezę będę tworzyła z okazji jego 31 urodzin, tak dobrze, bo musiałam się zastanowić. No i zaraz do nas przyjdzie pan książę, bo suszy włosy sobie, wiecie. Książę teraz pomoże nam ocenić. Dawaj, tutaj mamy tak, 8, 9, 10, tu jest Maciuś z Joleczką.
Ale to jest od najmniejszego do największego, czy?
No tak, na przykład tam jest 1 i 2, ale Stasiu uważam, że trochę nieszczerze dał tam jedynkę i dwójkę tą czaszkę. Tutaj mamy 6, 5 i 4. Tutaj mamy trójeczkę. To poszły obrusy takie, po prostu na trójeczkę.
Ale to jest 3 punkty, czy że słabo?
To jest 3 na 10.
Aha.
No, zobaczcie, co tu się dzieje, to już jest jak halloweenowa impreza jakaś. No, to z czym się zgadzasz, z czym się nie zgadzasz? No, Maciuś z Joleczką jest na 10, to są topki.
No 10, no.
No i jeszcze tego włożyli, czaszkę tam zdecydowali, tą wielką.
No.
No tu jest ósemka, tu jest jeszcze w ogóle bardzo dużo rzeczy do oceny. Stroje poszły na 8 i na 9 i tutaj na dziesiątkę ten mój.
Ale zmieszałem stroje z jakimiś rączkami i tak dalej?
No tak, bo to jest wszystko na 8 na 10, te obrazy są 8 na 10.
A, bo ty mogę wyjąć na przykład poszczególną rzecz, bo... No bo to 1 na 4, no.
Tak! Dawid zmienił, że te rzeczy są na 4, a te rzeczy są na 6. Z kolei mi to nie... Au! To nie odpowiada mi na 6, bo to jest dla mnie na 3.
Dlaczego? Ale dlaczego? No patrz.
Uważam, że to jest niżej, bo mi ogólnie bardziej się podobają takie czachowe klimaty.
No to, ale to też jest szóstka, czaszka.
No ale ta siekiera z tym to nie chyba. W ogóle to będę miała dla was zadanie. Bardzo was proszę, bo ja jak zamawiałam stroje, to jakby dla mnie i dla Oliwki Wednesdayki, dla Staśka i ja jeszcze mam tą mroczną wróżkę na urodziny Dawida. Dla Stasia, Stasiu sam sobie wybrał ten strój mrocznego, tego rycerza, wiecie o co chodzi. No i teraz mam problem z tym panem księciem, co tutaj koło mnie stoi, bo nie wiem, za co on ma się przebrać na swoje urodziny. I może wy mi pomożecie. Może wejdźcie na stronę Konji, zobaczcie, co tam jest. I wybierzcie mu strój na te urodziny, w jakim on ma wystąpić i dajcie znać w komentarzu. Wyglądam teraz jak jakaś czarownica.
Weźcie mi pomóżcie, bo tam były jakieś takie lekarze, jakiś tam był, no ja nie wiem, tam było bardzo dużo rzeczy, jacyś rycerze, coś takiego, różne takie.
Gryffindor.
Tak. No więc pomóżcie mi wybrać dla niego strój.
Nie, ty Slytherin. Ty Slytherin jesteś.
Ale ty to za dziada powinieneś się jakiegoś...
Ty jesteś Slytherin.
Nie jestem Slytherin.
Jesteś, teraz wyglądasz jak Slytherin.
Dlaczego?
No zobacz, co trzymasz w ręku.
No i co? To jest mój ziomek, ja go bardzo lubię. Dawid, bo mi już rąk zaczyna brakować. A wiesz, że to jest wszystko na twoje... Ty zdajesz sobie sprawę, że to jest wszystko na twoją urodzinową imprezę.
Tam się ładnie patrz w kamerę do ludzi.
Wiecie, co ja dla niego robię? Ja tutaj zamienię już mnie nie widać. Ja tu zamienię cały nasz dom, po prostu...
Ale bo ty dajesz mi do zrozumienia, że co?
No, że jak ja się staram dla ciebie i wszystko.
Nie, ale te wszystkie kościotrupy i wszystko to co to ma do mnie?
No to, że dziadem jesteś takim kościotrupem, takim wstrętnym, wrednym. Akurat powiem wam szczerze, że do Dawida to idealnie ten temat Halloween pasuje. I bardzo dobrze, że ty masz w takim okresie urodziny, bo po prostu to jest rewelacja. No i co ty tam zrobiłeś? No jeszcze popsuję, no.
O.
Tak, to...
No dobra, to teraz mogę ci ocenić na 11 na 10.
Aha, czyli to jest, słuchajcie, teraz jest ten przedmiot, co ja powiedziałam, że wybierzcie
To nie musisz trzymać, bo tu się trzyma. Puść.
jeden przedmiot i ja jestem tym 11 na 10.
Puść.
Dobra, słuchajcie, to dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, a ja teraz będę grupowała te wszystkie rzeczy.
A to co to jest?
To będzie powiedziane o tym na odcinku z Wednesdayką. To jest zestaw do...
A, dobra, wiem.
Tam jest dużo tych... Wiesz, o co chodzi, bo to jakby trafi do kogoś z was i odcinek będzie niedługo. I oglądajcie go, bo tam będzie takie mini.
A to będziesz rozdawała?
Tak, będę rozdawała. I twoim gościom też rozdam na urodzinach i wam rozdam tutaj. A, ja o wszystkich myślę, naprawdę o wszystkich myślę. Więc słuchajcie, dajcie znać, jak sądzicie o tych naszych ocenach. Czy, no Stasiu bardzo zaniżał. Oliwka też trochę zaniżała.
A to do czego jest?
No to są do lodów foremki, takie, że jak będzie jakiś napój albo coś tam, to wtedy czachę wkładamy. I no, on zorientowany, jego urodziny, słuchajcie. I widzicie, on teraz normalnie pierwszy raz na oczy widzi.
A to co to jest?
To jest foremka do galaretki mózgu. I ja ci ją zrobię ci ją właśnie, bo u ciebie tego brakuje trochę.
A nie robiłaś ją w tamtym roku?
Idź mi stąd, idź mi stąd, sio. A wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Czekajcie na odcinek z Wednesdayką, bo tam będzie fajne taka rozdawajka od nas dla was. Brzydal, wstrętny szkielet dziad. Więc widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku i papatki, do następnego.
Bujaj się, bo bateria ci padnie.